Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Klaudia Leszczyńska, jestem homestagerką. Przygotowuję mieszkania na wynajem i na sprzedaż i dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o tym, w jaki sposób możecie lepiej przygotować swoje obiekty właśnie pod wynajem, pod turystów, dzięki odpowiednio zrobionym zdjęciom. Także przejdziemy sobie przez różne takie tipy, wskazówki, które mogą być pomocne do tego, żeby zwiększyć obłożenie i przyciągnąć większą ilość turystów albo zwiększyć kwoty, za które wynajmujecie Wasze obiekty. No to zaczynamy. Atrakcyjne zdjęcia to podstawa, czyli właśnie o tym, jak fotografować wnętrza, aby przyciągnąć turystów. I zaczniemy sobie od takiej podstawy. Na pewno każdy z Was gdzieś tam słyszał, że światło jest najważniejsze w fotografii i gdzieś to zdanie się przebija, nawet kiedy z tą fotografią nie mamy wiele do czynienia. I czy naprawdę światło jest aż tak ważne? Ja uważam, że tak. Przy czym wydaje mi się, że można z tym światłem również eksperymentować, nawet jeżeli nie jesteśmy fotografami profesjonalnymi, to możemy różne takie triki świetlne na naszych zdjęciach zastosować. I tutaj chciałabym Wam pokazać różne właśnie przykłady z różnymi rodzajami oświetlenia, w jaki sposób to wpływa na zdjęcie, w jaki sposób to też wpływa na nasz odbiór mieszkania, obiektu, które fotografujemy. Zanim przejdziemy do światła, to też taka ważna sprawa. Kiedy zabieramy się do sesji zdjęciowej, to pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić, to wyczyszczenie obiektywu w naszym aparacie. Jeżeli robimy telefonem, to po prostu czyścimy sobie te szkiełka od telefonu. To jest bardzo ważne, bo czasami nam się wydaje, że aparat już robi kiepskie zdjęcia, a po prostu zapominamy o tym, żeby od czasu do czasu te szkiełko przeczyścić. Także to już może sprawić, że Wasze zdjęcia będą wyglądały dużo lepiej i będą po prostu ostrzejsze. Druga sprawa, no to sprawdzamy sobie różne ujęcia ze światłem dziennym, sztucznym i też mieszamy te różne opcje. I to właśnie teraz chciałabym Wam zaprezentować. Możemy sobie po prostu zrobić ujęcie tylko ze światłem dziennym, czyli bez żadnego włączonego dodatkowego oświetlenia. Możemy włączyć wszystkie możliwe światła, tak zazwyczaj robią fotografowie wnętrz. Ja generalnie nie do końca lubię tą opcję, ona czasami się sprawdza, ale zauważyłam, że dużo lepiej działa na ludzi taka opcja mieszana, czyli jeżeli chcemy podkreślić klimat, to włączamy boczne oświetlenie, jakieś takie dodatkowe punkty świetlne, niekoniecznie główne.
I teraz pokażę, jak na przykład wyglądają zdjęcia, kiedy całe oświetlenie jest włączone, czyli takie najbardziej powszechne podejście, wpada fotograf, włącza wszystkie światła i robi zdjęcia. Ono zazwyczaj jest dobrze doświetlone, to wszystko wydaje nam się takie jak powinno być, przy czym zazwyczaj nie jest wydobyty ten klimat mieszkania i bardzo często też to światło jest zbyt jaskrawe, te zdjęcia potem są jeszcze obrabiane dodatkowo, przez co mamy takie poczucie właśnie zdjęcia katalogowego, ale nie do końca czujemy ten właśnie klimat przytulności, nie kojarzy nam się do końca to z domem. Także tutaj jest trochę lepiej, bo są drobne punkty świetlne, nie ma jednego głównego mocnego oświetlenia, więc i tak mimo, że wszystkie światełka są włączone, i tak wygląda to dość fajnie. I drugi przykład pokoju, gdzie właśnie jest włączona główna lampa, dodatkowo są lampki nocne przy łóżku i lampka na biurku. Cały pokój jest dobrze doświetlony, ale uważam, że wyglądałby ciut lepiej, gdybyśmy to główne oświetlenie wyłączyli. I to jest taki mój tip, taka wskazówka, żebyście sprawdzili po prostu, co wygląda lepiej, które zdjęcie jest przyjemniejsze w odbiorze, bo my nie potrzebujemy czuć się jak na stole chirurgicznym przed operacją albo jak u dentysty, kiedy pani włącza dla nas lampę i po prostu strasznie nas to razi. Chcemy poczuć właśnie ten klimat domowości, tak? Ten klimat domu, przytulności w obiekcie, do którego jedziemy. Więc te dodatkowe punkty świetlne zawsze bardzo podbijają klimat i bardzo Wam doradzam, żebyście właśnie z nich korzystali, czyli wszelkiego rodzaju lampki nocne, lampy podłogowe, które gdzieś tam sobie stoją w kącie i ładnie doświetlają pokój i też tworzą taką fajną atmosferę, lampki na biurkach, czy takie dodatkowe girlandy świetlne, można je kupić w różnych sieciówkach teraz, są praktycznie wszędzie dostępne, a robią taki ładny, przyjemny klimat. No i tutaj przykład właśnie porównania tego samego zdjęcia, które jest zrobione ze światłem dziennym u góry, a na dole widzimy włączone do tego dodatkowo lampki nocne. Według mnie drugie zdjęcie wygrywa, mimo że pierwsze jest całkiem ok. Dlaczego? Dlatego, że właśnie te lampki nocne kreują naszą atmosferę w tym pomieszczeniu, a jako że to jest sypialnia, to chcemy, żeby ta sypialnia kojarzyła się naszemu klientowi, gościowi, tak, który przybywa do naszego obiektu właśnie z takim odpoczynkiem, z relaksem, tak? Więc włączenie tych lampek nocnych sprawia, że od razu czujemy taką potrzebę odpoczynku w tym miejscu. To jest bardzo dobre dla osoby, która przegląda zdjęcia na portalu ogłoszeniowym.
bo już gdzieś tam zacznie sobie myśleć o tym, jak fajnie byłoby wypocząć w takim pokoju, prawda? Więc tutaj do sypialni zdecydowanie polecam włączanie tych lampek nocnych, więc użycie światła dziennego, nie robimy tego po ciemku, chyba że jako dodatkowe zdjęcie alternatywne chcemy pokazać, jak ładnie wygląda pokój właśnie nocą z włączonym dodatkowym oświetleniem, bez tego głównego, ale generalnie w świetle dziennym plus lampki nocne. I tutaj też porównanie innego kadru, tej samej sypialni i również to samo odczucie, tak, tego nastroju, który zaprasza do odpoczynku, zaprasza do relaksu właśnie w tym pomieszczeniu. Zobaczcie, że również hotele bardzo często właśnie pokazują w swoich galeriach tego typu zdjęcia, jeśli chodzi o sypialnie, o te pokoje hotelowe. Kiedy mamy łóżko, to te lampki boczne zazwyczaj są włączone właśnie, żeby ten klimat podbić. I tutaj kolejny przykład tego, że światło sztuczne nie zawsze będzie waszym przyjacielem. Jest dzień, na lewym zdjęciu widzimy, że włączona została lampa sufitowa, co nie wpłynęło korzystnie na to zdjęcie i trzeba byłoby pewnie je troszkę poprzerabiać, żeby ono wyglądało fajnie. Dodatkowo, to też już taka rzecz, z której możecie korzystać, bardzo ważne jest to, jak my ułożymy telefon czy aparat, którym robimy zdjęcie, żeby te linie były proste. Na lewym zdjęciu mamy takie poczucie, że ten sufit jakoś tak schodzi się ze sobą krzywo, na prawym tego już nie widać, tak? Więc kiedy robimy zdjęcia, musimy spojrzeć na te linie, które fotografujemy, żeby one były maksymalnie proste, żeby ta perspektywa była jak najwierniej oddana. Oczywiście możemy potem sobie to obrobić w jakimś programie do obróbki zdjęć, ale lepiej jest mieć od razu przygotowane to jak najlepiej, bo będziemy mieli po prostu oszczędność czasu potem przy przerabianiu zdjęć. I teraz takie małe pytanie, jakimi zdjęciami zachwycają się ludzie w internecie? Bo nam się często wydaje, że jedyną słuszną opcją to są zdjęcia od fotografa i nie jest dobrze robić samemu zdjęcia. A ja uważam, że niekoniecznie. Oczywiście fotograf się jak najbardziej sprawdzi, ale również samemu możemy wyczarować takie zdjęcia, którymi zachwycą się ludzie oglądający właśnie różnego rodzaju oferty różnych obiektów. Także spójrzcie, że bardzo często to, co wywołuje duży entuzjazm, to właśnie nie te najbardziej doświetlone z każdej strony pokoje, ale pokoje z tak zwanym klimatem. I tak jak tutaj mamy tak naprawdę ciemny pokój, ja go przygotowywałam, więc też wiem, jak wyglądał wcześniej. On naprawdę był wąski i ciemny, ale nie włączaliśmy tutaj głównej lampy, bo nie chcieliśmy udawać, że on jest jasny, chcieliśmy podkreślić właśnie klimat i atmosferę tego pokoju, więc włączyłam trzy dodatkowe punkty świetlne. Mamy lampkę stołową na komodzie, lampkę, która jest na biurku i dodatkowo właśnie taka kratka owinięta sznureczkiem takich cienkich lampeczek, które też są właśnie łatwo dostępne w sieciówkach. One są zazwyczaj na baterię i bardzo pięknie prezentują się na zdjęciach, kiedy właśnie chcemy stworzyć taką przytulną atmosferę i wykreować taki klimat do odpoczynku na naszych zdjęciach. Także polecam korzystanie, eksperymentowanie z tym dodatkowym oświetleniem, bo to są właśnie, jak ja to tak nazywam, instagramowe zdjęcia, którymi ludzie się zachwycają i właśnie bardzo często wybierają takie obiekty, które pokazują u siebie zdjęcia właśnie takie z klimatem. Także dodajemy dodatkowe punkty świetlne, ale nie włączamy głównego oświetlenia i dzięki temu bardzo często możemy właśnie stworzyć taki instagramowy klimat. Tutaj przykład też pokoju właśnie na wynajem, gdzie dodaliśmy te dodatkowe girlandy świetlne, plus do tego lampka nocna z materiałowym abażurem i to już sprawia, że ten pokój wygląda dużo lepiej, niż gdybyśmy nie włączyli żadnego oświetlenia, bo staje się bardziej klimatyczny i mimo tego, że tak naprawdę jest pomalowany na biało, wszystko jest jasne, taka zupełnie neutralna baza, to dodanie tych punkcików świetlnych sprawia, że od razu zdaje nam się ten pokój być dużo taki przytulniejszy i cieplejszy w odbiorze. Jedna rzecz jeszcze, na którą chciałabym zwrócić uwagę, to kiedy robimy zdjęcie, żebyśmy zastanowili się, co my właściwie chcemy na tym zdjęciu pokazać, co ma być bohaterem tego zdjęcia, czyli ten główny kadr, na którym chcemy się skupić w każdym pomieszczeniu, żebyśmy właśnie mieli już to wszystko tak przemyślane, przeanalizowane, a potem, żebyśmy jeszcze raz spojrzeli na ten kadr i zastanowili się, czy nie ma tam takich rozpraszaczy, jak ja to mówię, mistrzów drugiego planu, których warto ukryć i których warto zabrać, żeby po prostu nie przeszkadzały w odbiorze zdjęcia. To taki typowy przykład, bym powiedziała, zdjęcia toalety, gdzie mamy samych mistrzów drugiego planu, więc jest papier toaletowy w kwiatuszki, jest szczotka do czyszczenia, żeby podkreślić fakt jej istnienia i kosz na śmieci. To są rzeczy, których nie potrzebujemy mieć na zdjęciu i niekoniecznie chcemy pokazywać toaletę właśnie w takim wydaniu. Dobrze, że klapa jest zamknięta. Możemy pokazać ją w dużo szerszej perspektywie, dodać kilka dosłownie dekoracji, tak jak tutaj, i już jest lepiej w odbiorze ona postrzegana, ale kiedy usuniemy kosz na śmieci, kiedy usuniemy szczotkę do toalety, to tworzy nam się prawdziwie katalogowe zdjęcie.
I nie potrzebujemy mieć tych rozpraszaczy tutaj, ponieważ dużo lepiej będzie się prezentowało zdjęcie bez nich, więc warto czasami nawet spojrzeć przez obiektyw, spojrzeć na to, co nam się wyświetla na aparacie czy na telefonie, bo czasami kiedy patrzymy na żywo, nie widzimy tych wszystkich rozpraszaczy, a kiedy spojrzymy na zdjęcie, od razu nam się rzucają w oczy. Także to też taka wskazówka dodatkowa. Patrzymy, jak to wszystko wygląda na żywo, kiedy robimy zdjęcie, ale też patrzymy już na samą fotografię, bo często coś właśnie tam wyłapiemy, coś inaczej troszkę wygląda na zdjęciu niż na żywo i możemy to wtedy skorygować. I tu właśnie przechodzimy do tej perspektywy i do tych detali, które mają ogromne znaczenie i ogromny wpływ na finalny odbiór zdjęcia przez osoby, które oglądają te zdjęcia i też na to finalne wyobrażenie, które one sobie kreują o waszym obiekcie. Ta sama łazienka, zobaczcie, bez żadnych dekoracji i z dodatkowymi właśnie takimi, jak ja to mówię, ocieplaczami klimatu, więc doszło pudełko wiklinowe, mydelniczka, jakaś świeczka, ręcznik i już jest przytulniej, i już jest tak bardziej domowo, normalnie i też ta łazienka po prostu zyskała wizualnie. Tutaj też te linie są ważne, zobaczcie, że ten kadr jest troszkę szerszy, nie pokazuje nam całej łazienki, bo to jest zdjęcie w pionie. Wyśrodkowana jest umywalka, więc też zastanawiamy się, co jest tym punktem centralnym, kiedy robimy zdjęcie, bo takie niuanse mogą sprawić, że dużo lepiej po prostu wasz obiekt będzie postrzegany. I tutaj właśnie ta perspektywa. Dużo osób robi zdjęcia właśnie z takiej skośnej perspektywy, gdzieś tam staje w kącie i chce jak najszerszy kadr pokazać. Warto poeksperymentować właśnie z takimi zdjęciami na wprost. One się wydają może trochę bardziej płaskie, jak to po lewej stronie, ale wydaje mi się, że również są takie, sprawiają wrażenie takich bardziej profesjonalnych. W łazience my chcemy mieć takie odczucie właśnie tej sterylności, czystości, kiedy gdzieś jedziemy i tutaj wydaje mi się, że dużo lepiej właśnie spróbować z taką perspektywą, niż na siłę pokazywać każdy jeden kąt. Możemy oczywiście zrobić też zdjęcie w poziomie, tak jak tutaj wcześniej mieliśmy w pionie, one też bardzo dobrze się prezentowały. Tutaj lepiej widać też tą wannę, więc akurat przy obiektach na pewno warto to pokazać i takie zdjęcie też się sprawdzi. I tak jak wspomniałam chwilę wcześniej, nie zawsze te najszersze kadry będą najkorzystniejsze, więc warto testować kadry. Niekoniecznie zawsze chcemy pokazać tylko całą sypialnię. Możemy dodać też zdjęcie, które będzie pokazywało właśnie takie zbliżenia czy część pomieszczenia, tak jak tutaj. Od razu nam się rzucają w oczy faktury, struktury, ten materiał. Jesteśmy w stanie sobie to lepiej wyobrazić niż patrząc na zdjęcie samej całej sypialni.
Tutaj też przykład właśnie takiej szerokiej perspektywy salonu, gdzie szczególnie właśnie jeżeli macie salon z aneksem i tam stoi jakiś stół, wiadomo, takie jedno zdjęcie, które pokazuje całą przestrzeń, jest ważne, ale warto pokazać takie właśnie mniejsze kadry, tak jak tutaj, to jest to samo pomieszczenie i już jakoś tak łatwiej nam sobie wyobrazić, jak wygląda to pomieszczenie, ten pokój. Też jest to bliższe postrzeganiu przez nasze ludzkie oko. Kiedy gdzieś wchodzimy, no to nie patrzymy cały czas tak bardzo szeroko, to jest nasz pierwszy ogląd, a potem jednak gdzieś tam skupiamy się na tych naszych wybranych strefach. I tutaj też przykład właśnie fotografii aneksu kuchennego. Też niekoniecznie cała szeroka perspektywa, też takie zdjęcie na wprost, nie z narożnika pokoju. No i ważne, że właśnie te proste linie są zachowane, ta kuchnia nie zjeżdża nam tak jak na tym lewym zdjęciu do dołu, tylko wszystko wygląda tak, jak powinno, jeśli chodzi o tą perspektywę. Który kadr wybrać? Warto sobie właśnie potestować, poeksperymentować, czy szerszy kadr, który pokazuje większą część pomieszczenia, jest korzystniejszy, czy nie. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby w każdym pomieszczeniu dać jeden taki szeroki kadr i jeśli nam jeszcze starczy miejsca, to dodać właśnie kilka takich pomniejszych, tak? Czyli to zdjęcie po lewej pokazuje już tylko stół i kuchnię, aneks kuchenny. To zdjęcie po prawej pokazuje nam jeszcze tą część salonową, tą część dzienną. Jeżeli mamy wcześniej na przykład pokazane zdjęcie salonu, to już niekoniecznie musimy wszędzie taką szeroką perspektywę dawać, bo znowu łatwiej nam sobie wyobrazić, jak wygląda aneks kuchenny i stół, kiedy mamy takie zdjęcie jak po lewej stronie, które znowu nie pokazuje całej przestrzeni, tylko zrobimy te dwa kroki do przodu i ujmiemy tylko właśnie tą część jadalnianą. I też chciałam zwrócić Waszą uwagę na takie pustki, które mogą się pojawić podczas robienia zdjęć. Tak jak po lewej stronie u góry widzimy, że jest jakoś tak nienaturalnie duża przestrzeń zachowana między lodówką a stołem. Stołu nie możemy odsunąć, bo wisi tam lampa, więc mamy troszkę zablokowane możliwości poruszania się tutaj. Wystarczyło dodać jeden kwietnik, można byłoby dodać regał, żeby nie było takiej nienaturalnej, pustej przestrzeni. Szczególnie, że na tym zdjęciu po prawej stronie widzimy, że na lewej stronie mamy już część telewizji, więc warto, żeby po prawej stronie też coś się działo, żeby ta kompozycja nie była zaburzona. Więc taki jeden drobny element, jak duża dekoracja właśnie zrobiona za pomocą kwietnika, czy zrobiona za pomocą regału, może być bardzo pomocna i od razu zobaczcie, jak jest inny odbiór tego samego pomieszczenia, kiedy zmienimy perspektywę i dodamy odpowiednie też dekoracje do tego. Proste linie, to o czym już kilka razy wspomniałam, żeby na to zwrócić właśnie uwagę. Zobaczcie, jaka różnica w odbiorze. Tu mamy z kolei zdjęcie przedpokoju i też nie chciałam, żeby wchodziło nam tutaj ta część salonowa czy kawałek stołu. Nie potrzebujemy tego, bo to są właśnie takie rozpraszacze.
Zachowanie tych prostych linii sprawia, że znowu to pomieszczenie wydaje się dużo przyjemniejsze. I też powiedziałabym, że mamy takie poczucie, że ono jest w wyższym standardzie wręcz, przez to, że te proste linie kojarzą się z porządnie wykonanymi zdjęciami. I też pamiętajcie, że te linie możemy skorygować potem przy obróbce zdjęć, przy czym warto ustawić od razu właściwie ten aparat na tyle, na ile możemy, a potem ewentualnie skorygować tą geometrię, która się zniekształciła właśnie na zdjęciu. Warto też pokazywać wszelkiego rodzaju detale, które będą ważne dla naszych gości, bo mogą przyjeżdżać do nas rodziny z dziećmi, mogą przyjeżdżać biznesmeni i każdy na co innego będzie zwracał uwagę, więc po przeanalizowaniu waszej grupy docelowej na pewno będziecie wiedzieli, co jest dla nich ważne. Być może właśnie będzie to ekspres do kawy, więc jeśli on jest, to warto go pokazać na jakimś zdjęciu. To ujęcie właśnie dotyczące wyposażenia takiego dodatkowego, które podnosi waszą jakość obiektu, tak? I na które klient na pewno zwróci uwagę. Czy właśnie takie zdjęcie z zaparzania kawy, czy właśnie z przygotowywania posiłków, jeżeli w waszym obiekcie takie posiłki są przygotowywane, to od razu sprawia, że my się czujemy bliżej tego miejsca i potrafimy sobie wyobrazić nasze przebywanie w nim, więc już jesteśmy bliżej decyzji tego, żeby dany obiekt wybrać. Jeżeli chcemy postawić na rodziny, no to planszówki, zabawki, kącik dla maluszków, to wszystko będzie już sygnałem dla rodzica, że nie musi przywozić całej tony zabawek i będzie jego pociecha miała zapewnione całe to wyposażenie, więc też warto takie zdjęcie dodać, jeżeli właśnie chcecie przyciągnąć rodziny z dziećmi. Jeżeli na przykład celujecie do biznesmena, no to może warto pokazać, że macie tam biurko i dobre krzesło do siedzenia, przy którym będzie mógł pracować. Oczywiście przestrzeń zewnętrzna, ogród, huśtawki, koniki, jeżeli gdzieś tam są w pobliżu zwierzątka, takie atrakcje, które gdzieś tam towarzyszą waszemu obiektowi, też będą bardzo cenne, żeby gdzieś tam je przemycić na tych zdjęciach. Czy właśnie takie atrakcje turystyczne w okolicy, na przykład kajaki, place zabaw, może macie tam organizowane różnego rodzaju wycieczki w jakieś znane miejsca z zabytkami, też warto tego typu zdjęcia pokazywać właśnie podczas prezentacji już ogłoszenia. No i na koniec chciałabym tylko pokazać jeszcze aplikacje do obróbki zdjęć, z których możecie skorzystać. Warto przyjrzeć się tym aplikacjom, które tutaj wylistowałam. Będzie Wam dzięki temu łatwiej przygotować właściwe zdjęcie. Można w tych aplikacjach szybko to zdjęcie przerobić za pomocą suwaków, więc jest to bardzo intuicyjne. Myślę, że każdy znajdzie odpowiednią aplikację tutaj dla siebie.
Ja tutaj wpisałam VSCO, Snapseed, Lightroom, również w wersji mobilnej, bo dużo osób myśli, że Lightroom jest dostępny tylko na komputerach, a można sobie zainstalować na telefonie również. InShot, Canva, tam również można obrabiać zdjęcia. Warto zacząć też od ustawień w telefonie, ponieważ tam możecie zastosować sobie w ustawieniach siatkę, tak jak tutaj na zdjęciu z kwiatkiem widać te dwie linie pionowe, dwie linie poziome. To nam pomaga dobrze ustawić zdjęcia. W telefonie zazwyczaj, kiedy wejdziemy w ustawienia aparatu, mamy tą możliwość w kompozycji włączenia siatki i to już jest pomocne przy robieniu zdjęć. A jeśli chodzi o te aplikacje, one są dostępne bezpłatnie, można sobie kupić wersję też płatną, ale w tych bezpłatnych opcjach też jesteście w stanie obrobić dobrze zdjęcie. I tutaj w jaki sposób obrobić zdjęcie, żeby ono było ładniejsze? Pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest exposure, taki suwak, który nam pokazuje światło, tak? Więc często jak damy w prawo, mamy to zdjęcie jaśniejsze, kiedy damy w lewo, ono jest ciemniejsze, więc jeżeli coś tam zostało zniekształcone właśnie w tym świetle na zdjęciu, tutaj mamy możliwość tego skorygowania. Kolejna rzecz to redukcja koloru żółtego od sztucznego oświetlenia, ponieważ zdjęcia, kiedy mamy włączone światło, często stają się bardziej żółte i kiedy klikniemy sobie w tych aplikacjach właśnie na kolor żółty, też za pomocą suwaka możemy zwiększyć intensywność tej barwy albo zmniejszyć. Zazwyczaj ją zmniejszamy, żeby to zdjęcie wyglądało atrakcyjniej i bardziej właśnie naturalnie. Włączone linie, czyli na przecięciach warto właśnie ustawiać te ważne elementy, tak jak na tym zdjęciu wcześniej. Widzimy, że kwiat jest na przecięciu tych górnych linii po lewej stronie i warto w ten sposób właśnie komponować swoje zdjęcia. I funkcja, która również może Wam się przydać już po zrobieniu zdjęć, to są crop i rotate. Funkcją crop możemy zmienić kadr, więc możemy go pomniejszyć i skupić się na tym, co było ważne w tym naszym zdjęciu, albo jeżeli zobaczymy, że coś tam nam wchodzi w kąt zdjęcia, no to też możemy właśnie odpowiednio skadrować to zdjęcie. A rotate to jest funkcja, która pozwala nam zdjęcie obrócić, więc też czasami może się okazać, że wyłapiemy dopiero po zrobieniu zdjęcia, że coś nie do końca nam prosto wyszło. W Lightroomie mamy również funkcję geometrii, która pozwala nam właśnie skorygować te krzywe linie, więc też warto sobie z nią poeksperymentować. Mam nadzieję, że ta dzisiejsza prezentacja Wam się podobała i sprawi, że Wasze zdjęcia będą jeszcze lepsze, a Wasze obiekty będą przyciągały większą liczbę gości, dzięki czemu będziecie prosperować jeszcze lepiej i tego Wam z całego serca życzę. Do zobaczenia.